Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pszczoły dostaną pokarm pod podkarmiaczkę. Skład ciasta to cukier puder, miód, pyłek i drożdże. Tak wygląda ciasto. Porcje będę dzielił szpachelką. Rodziny dostaną po takim kawałku. Za tydzień rodziny, które wyjedzą ciasto, dostaną większe porcje.
Dzisiaj jest chłodno, dlatego będę starał się jak najszybciej podać to ciasto, żeby nie wychładzać gniazda.
W tym roku w takich odkładówkach będę hodował odkłady. Daszek pokryty blachą offsetową. W środku znajduje się pajączek. Z jednej strony przychodzi zatwór styrodurowy, z drugiej strony podkarmiaczka ramkowa. I tak wygląda kompletna odkładówka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do następnego odcinka.